W jaki sposób złoto może stanowić bezpieczną przystań? Ja mam na imię Marta, to kolejna część serii A B C Złotego Inwestora i dzisiaj mówię o tym, w jaki sposób inwestorzy zawijają do tej bezpiecznej złotej przystani. Gdy na rynkach robi się gorąco, mamy kryzysy, inflację, napięcia geopolityczne, a ostatnio tego nie brakuje, inwestorzy szukają czegoś bezpiecznego, trwałego, co jest uniwersalnym nośnikiem wartości i sprawdziło się już w wielu kryzysach, tak jak na przykład złoto. Gdy mamy sytuację kryzysową i następuje dodruk pieniądza, a pamiętajmy, że złota nie da się dodrukować, wtedy zazwyczaj waluty tracą, a złoto zyskuje. Mówi się, że złoto jest odwrotnie skorelowane z dolarem amerykańskim. Zazwyczaj, gdy dolar amerykański w kryzysowych sytuacjach traci na wartości, gdy tracą akcje, to wtedy złoto zyskuje. Kiedy na tym zyskasz? Wtedy, gdy już masz w swoim portfelu złoto i ono ustabilizuje Twoje zyski, czyli obniży w tej sytuacji kryzysowej straty. Aby dowiedzieć się więcej o złocie, zobacz resztę odcinków A B C Złotego Inwestora.